'Cause I'm a firestarter.
Witamy was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Splinter Cell Conviction.
Jesteśmy w standardowym składzie, więc nie ma co się przedstawiać.
Tak jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, zaczynamy od schowka na broń.
Jesteśmy w drugim rozdziale pierwszej mapy, łaźnie parowe. No to lecimy.
Jo.
Jo.
O kurde, <laughs> trochę nam nie wyszło składanie się.
<laughs> No i już chcieliśmy Rambo, kurde.
Uspokój się. Gramy spokojnie. Używamy.
Oj.
Kryj się. No, nie strzelaj tak na Lambo.
Dobra, nikt nie słyszy. Czemu mnie tu widać? Nie ma to.
Bo tam jest światło.
Nie. Dobra, chodź tu jakieś kombosy.
Czekaj, bo tu jest światełko. <clears throat> Mogę fajnie dopracowana gra, strzeliłem w lampę, czy w klosz.
O fuck. Nie, nie, nie. Ciągnij. Dobra. Gdzie tu są kolesie?
Cześć światło.
Tam jest. No!
Uciekaj, schowaj się, schowaj się. No, dobra. Czekaj, nie leć.
On tak stoi ładnie.
Wiem. A, no bo zabiłeś go.
Ej, no światło się zapaliło. No ale to się zapaliło nagle. Nie wiadomo gdzie jest.
Tam jest. Czekaj. Nie strzelaj w nich, poczekaj chwilę.
Wiem. Ja co w biegu. W ogóle nasz laserek widać w sumie, jak my celujemy. Więc nieźle. Dobra. Ale koop, ty poszedłeś dołem. Rozdzieliliśmy się. No!
Cicho, zabiłem.
Ja. Poczekaj chwilę, jak strzelisz, żebyś nie miał rozrzutu, bo to nie ma sensu.
Czekałem. Dobra, wchodzimy.
Nie, to jest...
Ja biorę kadrę do trójki.
<laughs> Ej, tak jest fajniej.
Kestrel, you need to locate Lasovsky's contact list.
No dobra, chowaj się po jednej stronie drzwi, a po drugiej.
According to surveillance, his bagman, Sergei, oversees things from the kitchen whenever there are guests.
<laughs> Otworzyłeś im drzwi.
He'll know where the list is.
No wiem, ale weź za ścianę się schowaj.
No kurde.
Hang on, we've got a slight hiccup.
Mi się nie udało.
Sychev's entourage is showing up early to pick him up.
Albo czekaj po drugą stronę.
They're heading for the sauna now.
Nie ma tu światła? Nie.
Tam są. Którym się odpalało jeszcze raz to coś? A, dobra, Z.
<clears throat> Kurde, mam dobre... Na takiego w garniaku.
Nie strzelaj.
Czekaj, bo idzie, idzie. Weź go. No, kurde. Jest. Jeszcze jeden. Dobra. Wszyscy już, chyba. Nie, jeszcze jeden. No! Fajnie, że nie wiem nawet skąd on mnie bił. Dobra, prawie się udało.
No. Trochę za głośno ich tu pozabijaliśmy. A to było ciężko to rozegrać inaczej.
No, dużo ich było.
Ewentualnie EMP jakoś przebiec obok nich.
Nie no, ja wolę rozwalać. Czyżby...
Schowek na broń.
No.
Czekaj, sprawdzimy, czy jest coś fajnego. Czy można ulepszyć najpierw. Ono...
Żadnych punktów nie dostałem, więc...
Jakiś nowy pistolet.
Nie wiem, skąd ty miałeś w ogóle więcej punktów wtedy.
No ja mam 650 teraz.
Ja mam 150, nie powiem.
A ja miałem wcześniej 1300. Dobra.
A ja miałem 400, no to...
To było na tyle w drugim już odcinku.
No, w drugim. To do zobaczenia do następnego.
Na razie.